Bracia i siostry, gromadzi nas dzisiaj w Kościele Ojców Jezuitów w Warszawie na Świętojańskiej podwójna uroczystość. Najpierw uroczystość Matki Bożej Łaskawej, patronki Warszawy, oraz warszawska część obchodów jubileuszu czterechsetlecia śmierci księdza Piotra Skargi. Obie okoliczności sytuują nas w środku naszego miasta. Matka Boska Łaskawa to nasza patronka od z górą trzystu pięćdziesięciu lat, kiedy jej cudowny wizerunek przybył do naszego miasta. Patronuje naszemu miastu od stu pięćdziesięciu lat w tym kościele, gdzie wizerunek Matki Bożej Łaskawej został przeniesiony z kościoła Ojców Pijarów, obecnego kościoła garnizonowego Ordynariatu Polowego. I ksiądz Piotr Skarga, który także ma swój wyraźny i długi warszawski epizod, część swojego kapłańskiego życia. Wielki patriota, wielki kapłan i człowiek Kościoła, wielki jezuita, u początków bycia jezuitów na polskiej ziemi. Urodzony drugiego lutego tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku na ziemi grójeckiej, a więc także na terenie naszej archidiecezji warszawskiej. Życie swoje związał kolejno jako młody człowiek dwudziestoletni z Warszawą w szkole kolegiackiej przy kolegium świętego Jana Chrzciciela, gdzie przygotowywali się do kapłaństwa młodzi ludzie w archidiakonacie warszawskim przy ulicy Dziekania dzisiaj, wtedy bowiem jeszcze nie było warszawskiej diecezji. Potem był Lwów, gdzie kontynuował swoje studia i gdzie w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym przyjął święcenia kapłańskie, mając dwadzieścia osiem lat w tamtej diecezji. W roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym udaje się do Rzymu. Tam wstępuje do zakonu jezuitów i rozpoczyna swój nowicjat, mając lat trzydzieści trzy. Po powrocie kolejno jego życie kapłańskie związane jest z Pułtuskiem, z Wilnem, z Krakowem i Warszawą jakby naprzemiennie.
Jest kaznodzieją królewskim, wybitnym kaznodzieją, wygłasza kazania sejmowe, a w każdym razie je pisze i zostawia jako testament dla potomnych. W wielu punktach i miejscach tych kazań widać ich aktualność i ponadczasowość aż do dzisiaj. Jest autorem licznych żywotów świętych wydawanych przez wieki za jego życia i po jego śmierci, także z racji tego jubileuszu. Jest inicjatorem dwóch, budowy dwóch jezuickich kościołów i klasztorów w Polsce. W roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym, na szesnaście lat przed swoją śmiercią, jest uczestnikiem, inicjatorem murowania kamienia węgielnego, który jest budowany w Krakowie przy ulicy Grodzkiej jako kościół Świętych Apostołów Piotra i Pawła, kopia rzymskiego Il Gesù. A w roku tysiąc sześćset szóstym, dziesięć lat później, podobnie inicjuje i jest przy wmurowaniu kamienia węgielnego kościoła jezuickiego przy ulicy Świętojańskiej, w którym teraz jesteśmy. Jego życie ostatnich dojrzałych lat, jego kaznodziejstwa, twórczości mieści się w Warszawie i w Krakowie. Na ostatnie miesiące swojego życia przyjeżdża do Krakowa, by dwudziestego siódmego września roku tysiąc sześćset dwunastego, czterysta lat temu, zakończyć to życie spracowanego człowieka, kapłana jezuity, człowieka trudnego czasu, człowieka wielkiej służby Kościołowi i Ojczyźnie, dla której poświęcił swoje życie. W tę dzisiejszą podwójną uroczystość Matki Bożej Łaskawej oraz czterechsetlecie śmierci księdza Piotra Skargi, Pismo Święte, Słowo Boże dzisiejszej liturgii prowadzi nas do źródeł Bożej miłości. Pan Jezus wprowadza nas do wieczernika, gdzie na chwilę przed ustanowieniem Eucharystii, która była tak ważna w życiu Piotra Skargi, powiada słowa o miłości, o największym przykazaniu. Mówi nam Chrystus w tej mowie wieczernika. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Pokazuje Jezus zarówno miarę miłości, A tą miarą jest Jego miłość do nas. I pokazuje nam wszystkim przykazanie najważniejsze, jakie jest świętym obowiązkiem każdego człowieka, który mieni się być uczniem Chrystusa. O miłości do końca, kiedy mówi: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I kończy ten hymn wieczernikowy o miłości słowami: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili. I są to słowa nie tylko wezwania do kapłaństwa, ale są to słowa powołania każdego chrześcijanina, który nie sam wybiera, ale jest wybrany, po to iść, żeby iść i głosić miłość Boga do nas. Słowa wieczernikowej modlitwy Jezusa dopełnia w dzisiejszej liturgii święty Jan, umiłowany apostoł, w swoim liście. Kiedy mówi w sposób zdecydowany, a zarazem prosty i oczywisty, wydawałoby się, mówiąc, kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. W dziejach apostolskich, także dzisiaj czytanych w pierwszym czytaniu, apostołowie realizują to przykazanie, przykazanie o miłości i przykazanie, które nam mówi o tym, że jesteśmy powołani do miłości przez Boga, że to nie myśmy umiłowali najpierw, ale myśmy zostali umiłowani przez Chrystusa, wszyscy, bo za wszystkich umarł Jezus na krzyżu. Dla zbawienia wszystkich przyszedł na ziemię. W imię tej miłości wszystkich, w imię tej miłości wyprzedzającej, w imię tego zbawienia, które się dokonało przez miłość do końca, apostołowie idą z orędziem Ewangelii do wszystkich. Idą także do pogan, co się nie mieści w głowie Żydom, którzy myśleli, że tylko dla nich przyszedł Chrystus. Święty Piotr powie odważnie, należało głosić Ewangelię najpierw wam, ale skoro nie słuchacie, idziemy do pogan, bo oni wiedzieli, że Kościół jest ustanowiony dla wszystkich, także dla pogan, bo Bóg wszystkich umiłował. Nie tylko u początku Kościoła, ale także przez wszystkie wieki. Ale także przez wszystkie wieki były próby Aby wykluczać z Kościoła i nie dopuszczać do słów Ewangelii tych, których świat uważał za niegodnych przyjęcia. Także czasem dzisiaj jesteśmy świadkami takiego czy takiej próby zamykania Kościoła, jakoby on miał być ustanowiony tylko dla niektórych, a przecież wiemy, że nie wolno Kościoła zamykać w imię często fałszywej troski o jego czystość, bo Bóg przyszedł powołać nie sprawiedliwych, ale grzeszników. Wszyscy przecież jesteśmy słabi i grzeszni. Bracia i siostry, ksiądz Piotr Skarga chodził po drogach Ewangelii Miłości. Na wiele wieków przed siostrą Faustyną, można chyba to powiedzieć, chodził po drogach miłości miłosiernej. Miłosierdzie głoszone i praktykowane całkiem konkretnie było jedną z najważniejszych części jego powołania. To był człowiek wielkiego miłosierdzia. Powiedział, że kto nie kocha i kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Dlatego zakładał Bractwa Miłosierdzia, niektóre z nich istnieją do dzisiaj, w Krakowie, w Grójcu. Organizował organizacje dobroczynne, banki pobożne dla ludzi, którzy zostali poddawani lichwie. Obszary ludzkiej biedy sytuował i nazywał po swojemu, opisując je jakby w trzech szpitalach. Jeden szpital duchowy dla tych, którzy byli biedni na swojej duszy. Szpital domowy, którzy mieli swoje wielkie problemy w rodzinach i potrzebowali pomocy wszystkich tych bractw, które zakładał. Oraz trzeci szpital, który nazywał szpitalem żebraków pospolitych. W kierunku tego trzeciego szpitala powoływał w Krakowie i w Wilnie, a w Krakowie Bractwo Betanii Świętego Łazarza, które na tych ludzi z ulicy i na pomoc tym ludziom było nastawione. Bracia i siostry, wiele by można mówić o, świę-, o księdzu Piotrze Skardze. Wiele wątków jego życia zasługuje na omówienie, ale nawet gdyby chcieć się zatrzymać tylko na tych wątkach warszawskich, to i tak czas tej homilii by nie wystarczył nawet na dotknięcie i nazwanie tych problemów. Dlatego pozwólcie, że na koniec krótko zatrzymam się nad dwoma troskami księdza Piotra Skargi.
Pierwszą troską wielką, w imię tych dwóch słów, o których wspominałem, Kościół i Ojczyzna, wielką troską była sprawa jedności Kościoła i jedności Polski, naszej Ojczyzny. Wiemy, jaki to był czas, kiedy żył ksiądz Piotr Skarga, czas po schizmie zachodnim, po wystąpieniu Lutra, kiedy Kościół był podzielony i dzielił się także na polskiej ziemi. I wiemy, jakie problemy, choć dopiero w początkach, jakby w zarodkach, przeżywała Polska przez brak jedności. I to, co zapowiadał i to, co przed czym przestrzegał na początku siedemnastego wieku, okazało się niestety proroctwem tego wielkiego Polaka i człowieka, które się ziściło niecałe dwieście lat później upadkiem Polski. Bo Polska podzielona, jak mówił Piotr Skarga, Polska podzielona i nie skoncentrowana na tych dwóch wielkich rzeczywistościach, dla których człowiek gotowy jest poświęcić wszystko, gdzie porządkującym elementem jest Kościół i państwo, ojczyzna jej sprawy. Jeżeli człowiek te dwie rzeczywistości zostawi na boku, przestaje im służyć, to wtedy się zaczyna prywata. I ta prywata właśnie Polski, szlachty polskiej, wtedy już zapowiadana przez Piotra Skargę, doprowadziła do wielkich trudności i ostatecznie upadku Rzeczypospolitej na sto dwadzieścia trzy lata. Ksiądz Piotr Skarga bardzo często wiązał sprawę jedności, jedności w Kościele i w Ojczyźnie z Eucharystią. W ten sposób prowadził ludzi do źródła jedności w Kościele i w Polsce. Nieraz słyszymy jego słowa przytaczane w kazaniach sejmowych, mówiące o Eucharystii. Jakżej się przy tym spokojnym stole mszy świętej waśnić jeden na drugiego możecie? Jeśli szaty i zgody braterskiej nie mamy, to nas wypędzą z tych godów naszego Pana. I usłyszymy słowa: jakoś tu wszedł. Szaty godowej, to jest zgody i jedności braterskiej nie mając. Słynny jest, jest też z kazań sejmowych krótkie powiedzenie Piotra Skargi: skłońcie się do zgody, przez co chce nam powiedzieć, Nie ma jedności, nie ma zgody bez pokory. Trzeba się po prostu skłonić. Człowiek wyprężony, zdaniem Piotra Skargi, człowiek napięty, nie jest w stanie osiągnąć zgody i braterstwa. Do zgody trzeba się skłonić. Czyż nie są to aktualne słowa nie tylko w czasie Piotra Skargi, księdza, ale także aktualne dzisiaj w Polsce, na naszej ziemi, w naszym kraju. Bracia i siostry, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym odbywało się konklawe w październiku, na którym został wybrany błogosławiony papież Jan Paweł drugi. Uczestniczący w tym konklawe kandydat kardynał Karol Wojtyła podczas tego konklawe w przerwie między głosowaniami, kiedy liczono głosy, napisał przepiękny poemat Stanisław o świętym Stanisławie, biskupie i męczenniku. Świeżo przeżywał w Krakowie siedmioletni diecezjalny duszpasterski na pamiątkę siedmiu lat bycia biskupem krakowskim świętego Stanisława, pierwszego polskiego patrona z rodu Polaków. I w tym poemacie Stanisław, który potem przekazał swojemu następcy, księdzu kardynałowi Macharskiemu, napisał między innymi na zakończenie takie słowa: Polska ziemia trudnej jedności, ziemia ludzi szukających własnych dróg, ziemia poddana wolności każdego względem wszystkich. Wspominam o tym w kontekście księdza Piotra Skargi, ponieważ w tym tygodniu przeżywaliśmy uroczystość patrona Polski, świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Jutro w Krakowie będzie uroczystość zewnętrzna i procesja z Wawelu na Skałkę, miejsce męczeństwa, i ze Skałki na Wawel, miejsca, gdzie spoczywają relikwie świętego. Już pierwszy autor żywotów świętego Stanisława biskupa, Wincenty z Kielczy, widział w posiekanych częściach ciała męczennika obraz Polski wówczas podzielonej. Ciało się jednak zrosło i Polska się zrosła i zjednoczyła i dziś się musi zrosnąć i zjednoczyć.
To refleksja o prawdziwym patriotyzmie. Drogi do jedności prowadzą przez miłość, przez pokorę. Trzeba się pochylić i skłonić. Drogi do jedności prowadzą przez świadectwo, czasem aż do męczeństwa. Ziemia trudnej jedności. Tę ziemię powierzamy dzisiaj Matce Bożej Łaskawej. Polecamy naszą ojczyznę, ziemię trudnej jedności. Polecamy nasze miasto Warszawę. Polecamy wszystkie dzieła ojców jezuitów w Polsce, ale także w Warszawie. Polecamy dzieła jezuitów w tym sanktuarium Matki Bożej Łaskawej, w szczególny sposób dziękując Bogu za godziny przeżywane przez ojców jezuitów w tym sanktuarium na wzór Piotra Skargi w konfesjonale. Powierzamy także nasze życie.